Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona 12 apostołów. Pierwszy Szymon zwany Piotrem i brat jego Andrzej, potem Jakub, syn Zebedeusza i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazanie: Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Siądźcie, proszę. Każdy z nas nosi w sobie takie doświadczenia, historie, słowa, do których nie chciałby wracać, które bardziej lub mniej świadomie, w zależności od tego, ile mamy świadomości tych doświadczeń, one wpływają na nasze życie dzisiaj. I nieraz słyszę takie głosy, żeby przestać, już nie wracaj do tego, już zapomnij, już po co do tego wracać. Nasz ksiądz Łukasz używa takiego fajnego określenia, żeby coś przenieść w niepamięć, żeby nie pamiętać o tym, uwolnić się od tego, żeby już zapomnieć, już nie odgrzebywać, nie odgrzewać kotletów starych. Ale tak się nie da. Nie da się zapomnieć doświadczeń, sytuacji, wydarzeń, które stanowią naszą historię i niosą nas, i działają na nas, oddziałują na nas dzisiaj. Dzisiaj i jutro będziemy słuchać historii Józefa Egipskiego. Pewnie większość z nas zna tę historię. Historia, która jest naznaczona ogromnym bólem, cierpieniem, krzywdą Józefa, z której to później historii Bóg wyprowadza dobro. Bóg wyprowadza wielkie błogosławieństwo. Owocem błogosławieństwa Boga dzieje się dobro dla Józefa, dla całego rodu i dla wielu innych ludzi. Gdy Józef otwiera się na Boże błogosławieństwo, Bożą łaskę, to o czym mówiliśmy wczoraj.
W jednym z rozdziałów, chyba 37 rozdział Księgi Rodzaju, Józef Egipski mówi, że Pan dał mi zapomnieć o całym moim utrapieniu i o domu mojego ojca. Jest takie bardzo ważne określenie, żebyśmy je dobrze zrozumieli. Pan dał mi zapomnieć o całym moim utrapieniu. Historia Józefa mówi, że zapomnienie w rozumieniu Biblii jest pewnym procesem, pewnym procesem uwolnienia się od niszczących, destrukcyjnych skutków historii. Nie chodzi o to, żeby zapomnieć historię, żeby ją wymazać, żeby nie było tych doświadczeń. Ale jest to pewien proces uwalniania się, żeby nie było destrukcji w moim życiu i w życiu moich bliskich. Żeby te doświadczenia, te wydarzenia z mojej historii nie niszczyły, nie siały niszczenia, zniszczenia. I widzimy to w historii Józefa. Józef jest w procesie i zatrzymuje na sobie swoją historię, swoje doświadczenia krzywd, których doświadczył od braci. Ale dzięki więzi z Bogiem, dzięki Jego łasce, dzięki błogosławieństwu, ale również ogromnej świadomości, te cierpienia zatrzymuje na sobie po to, żeby w historii relacji z braćmi i z innymi ludźmi objawiła się Boża łaska, Boże działanie. To jest proces. Józef jest w tym procesie i my też możemy być w tym procesie. Jednym z bardzo ważnych elementów tego procesu jest świadomość siebie i taka świadoma, żywa więź z Bogiem. Doświadczenie, poddawanie się woli Bożej, działaniu Boga, obecności Boga. Józef przy całym swoim utrapieniu, przy całej swojej historii, ani na moment nie zapomniał o tym, że Bóg jest z nim. Ja też jestem wierzący, słyszymy dzisiaj w Słowie Boga. To jest takie bardzo ważne. To nie chodzi o to, że on się dużo modli. Wierzący to znaczy całe moje życie jest naznaczone obecnością Boga, jest pod dyktando Boga. Ja żyję w łączności z Bogiem. Wierzący to jest człowiek żyjący, to jest człowiek, który ma pewne zasady, którego życie jest znakiem obecności Boga. Wchodzimy dzisiaj w liturgię Eucharystii. Proś Jezusa, by uzdolnił Cię do procesu, by dał Ci Cierpliwość, umiejętność, światło Ducha Świętego, umiejętność spojrzenia na swoją historię, zatrzymania na sobie tego, co trudne, tego, co bolesne, aby Bóg pozwolił Ci zatrzymać Twoje utrapienia, nie przekazywać ich dalej, żeby te utrapienia Twoje nie zatruwały Twojego dzisiaj, ale żeby Twoje dzisiaj było pełne Bożego błogosławieństwa.